Nie wiem, czy mnie słychać. Pierwszy raz od dwudziestu lat mam taką tremę. Bycie ostatnim mówcą jest naprawdę szczególnym przeżyciem. A statki w portach są bezpieczne, ale rolą statków nie jest stać w porcie i chciałem was zabrać do mojego świata. To jest świat pięćdziesięciojednoletniego mężczyzny po okresie kryzysu wieku średniego. To jest ważne, wszystko co powiem, przyjmijcie z przymrużeniem oka. Nie wracajcie do domu, nie róbcie rewolucji, nie, nie wyprowadzajcie się, nie, nie zmieniajcie swojego życia, bo po ostatnim wystąpieniu dostałem maile, gdzie ktoś pisze: jutro składam wymówienie. Pisałem mu, nie rób tego, ale już postanowiłem. Ja mam szczególne podejście i szczególny <clears throat> stosunek do marzeń, bo zacząłem je realizować mając trzydzieści siedem lat i również dlatego, że pamiętam czasy, kiedy żułem polską gumę do żucia białą z kredką, żeby zabarwić tą gumę na kolor. I jak potem pojawił się Donald's, to dla mnie było wejście do innego świata. Nie wiem, czy pamiętacie, pamiętam zapach, smak, e, zapach historyjek, smak Donaldsa pamiętam w zasadzie do dzisiaj. I kiedy mówię o marzeniach, to mówię oczywiście o tym, co można zobaczyć, dlatego taki słynny kamper się pojawił w moich wypowiedziach. Natomiast z wiekiem przychodzi to, co byśmy chcieli robić jako marzenie, a jeszcze później to, kim chcielibyśmy się stać, robiąc to, co robimy. I kiedy myślę o marzeniach, to myślę o tym, że są ludzie, którzy są marzycielami, wizjonerami, patrzą w niebo i widzą ptaki i myślą, jak tu latać, jak zbudować samolot, jak zbudować paralotnię. I są <clears throat> ludzie, którzy są marzycielami, łapaczy, łapaczami iluzji. To znaczy patrzą w niebo i myślą sobie, kiedy mi urosną skrzydła. W związku z tym ja jestem z tej kategorii e, ludzi, którzy patrzą i myślą, jakby tutaj polecieć. I ludzkość tak naprawdę lata przekroczyła pewne granice i w najgorszych momentach życia, historii ludzie zasiewali ziarna nadziei w sercu i z tych ziaren nadziei rosły marzenia. W związku z tym proszę pamiętać, że marzenia są czymś uroczystym, czymś takim odświętnym. Kiedyś uroczyste były banany, pomarańcze. Dzisiaj one nie robią wrażenia, dlatego święta nie są już takie odświętne, jak były kiedyś, ponieważ kiedyś wszystko było odświętne. Dla mnie czymś takim są marzenia. Jest taki dowcip, jak człowiek siada do autobusu i kasuje trzy bilety. Jeden, drugi, trzeci. Siada. <clears throat> Pasażer obok mówi, ale po co panu trzy bilety, jak pan sam jedziesz? On mówi, no muszę mieć bilet. No ale to jeden. No ale jakbym zgubił, to bym się źle czuł, w związku z tym mam drugi bilet. On mówi, no a jakby pan zgubił te dwa, no właśnie tutaj mam jeszcze trzeci i jestem wtedy w takiej komfortowej sytuacji, nie lubię się czuć yy, źle. No i tutaj uśmiecha się ten pasażer i mówi, no dobrze, a jakby pan zgubił te trzy bilety. On mówi, a tu pana zaskoczę, mam jeszcze miesięczny.
A więc mam takie poczucie, że życia nie da się przejechać na gapę, że co jakiś czas pojawia się taki kontroler, który mówi sprawdzam. I te nasze wartości, przekonania, nasze umiejętności, to wszystko gdzieś jest przez życie sprawdzane. A z drugiej strony nie da się nabyć tyle tych biletów i zabezpieczyć na wszystkie możliwe sytuacje i okoliczności. I jak człowiek idzie przez życie, to trochę to przypomina takie wspinanie się po górach, gdzie pewnie byłoby przyjemnie iść, gdybyśmy mieli te góry wyłożone taką miękką tkaniną, płótnem, nie wiem, skórą. Natomiast tak naprawdę chodzi o to, żeby wchodząc na te góry, mieć wygodne buty. Te pierwsze buty dają nam rodzice. One szybko się zużywają i w którymś momencie trzeba je zamienić na nowe, które sobie sami uszyjemy. A potem idziemy dalej, stopa życiowa nam rośnie i się okazuje, że znowu trzeba uszyć nowe buty i tak dalej. Natomiast proszę pamiętać, że celem jest iść. Ja w ciągu ostatniego miesiąca otrzymałem siedemset maili, co najmniej. Wiele zaczyna się od zdań: straciłem zaufanie do siebie i stanąłem w miejscu. Co robić dalej? No, tak naprawdę mogłem powiedzieć, ee, odzyskaj zaufanie i się rusz. I mm, jak się idzie przez życie, to jest coś, co daje nam taką siłę i tym czymś jest wizja życia. Im większa wizja życia, tym większa energia do ruszenia w drogę. Czasami to jest tak, że człowiek ma jakąś myśl, do tej myśli przyczepiona jest jakaś emocja i tworzy się idea. Jeden z bohaterów filmu Incepcja powiedział, że jak powstanie idea, to jest jak wirus, zaraźliwa, nie można jej zatrzymać. Ludzie mają takie idee, żyją z nimi czasami lata całe, ale one są częścią takiej szerszej wizji. Ludzie, których podziwiam, to w większości są ludzie, którzy mieli wizję. No, Ingvar Kamprad, twórca IKEA, jest dla mnie taką postacią niezwykłą. On miał siedemnaście lat, jak wymyślił tą firmę. Ma teraz osiemdziesiąt chyba parę. On przez całe życie budował firmę według wizji, którą miał od zawsze tak naprawdę. W związku z tym to, co daje taką możliwość ruszenia w drogę, nawet jeżeli to się wydaje nierealne, to jest właśnie wizja. Czasami szalona, dzika, zuchwała, czasami taka, że jak mówimy do ludzi, to patrzą na nas, jakby chcieli spytać, czy bierzemy jakieś leki. Bo te prawdziwe marzenia zrodzone z tych ziaren nadziei, o których mówiłem, które czasami długo kiełkują, czasami są szalone, takie naprawdę dzikie i szalone. Natomiast te cele, które co jakiś czas mijamy, to są takie miejsca, gdzie odhaczamy, co żeśmy już zrobili. I gdyby tak zadać pytanie, po czym poznamy, że odnieśliśmy sukces? No można powiedzieć, że sukces to mieć to, co się chce, czyli tak naprawdę realizować marzenia. A po czym poznamy, że odnieśliśmy sukces? Po tym, że nas wzmacnia, dodaje siły. Jeżeli człowiek odhaczył i ma takie poczucie, życie jest piękne, życie jest niezwykłe, zrobiłem, idę dalej, to może tak naprawdę powiedzieć, że to był sukces. Natomiast jeżeli w tym momencie stoi i sobie myśli, no a teraz trzeba iść dalej, no to nie wiadomo, czy to, co żeśmy osiągnęli, było sukcesem. I jak czytam maile od ludzi, którzy mają po dwadzieścia parę lat, to czasami mam wrażenie, słuchajcie, że oni przeżyli czterdzieści lat. Takie mają doświadczenia. I oni piszą, że skończyli szkołę i stan- studia, rozpoczęli pracę i stanęli w miejscu i nie wiedzą, co zrobić dalej. No trochę tak jest, że jak się wspinamy na pierwszą życiową górę, to mamy wrażenie, że to jest ten finał. Idziemy czasami piętnaście lat bardzo intensywnie, bo już tam od, nie wiem, dziesiątego roku życia i jak dochodzimy do tego finału, to widzimy ku swojemu przerażeniu, że tam dalej są następne pasma, a to, co miało być końcem, jest tak naprawdę początkiem. I też zauważyłem, że bardzo często ludzie mają takie oczekiwania w stosunku do siebie, żeby być trochę jak sklep całodobowy, to znaczy otwartym dwadzieścia cztery godziny na dobę, chłonąć, żyć pełnią życia, niezależnie od tego, ile mamy lat. No, w którymś momencie człowiek musi dokonać takiego remanentu, trochę się zamknąć na chwilę, trochę zagłębić się w sobie, trochę zmierzyć się z tym, dokąd już doszedł i tak naprawdę czego się nauczy, bo najistotniejsze jest to, jakich ludzi spotykamy po drodze i czego się uczymy. Jeśli patrzymy na życie jak na pasmo gór, to oczywiście to jest trochę tak jak naprawdę w górach, czyli patrzymy i myślimy sobie, to nie ma szans, żebyśmy tam doszli. Natomiast po iluś godzinach czy dniach dochodzimy i znowu nam się wydaje, że znowu nie ma szans, żebyśmy tam doszli. Bardzo często tutaj na tej drodze człowiek staje w takiej sytuacji, że ma poczucie, że musi coś w życiu zmienić. Czasami to jest tak, że aby cokolwiek w życiu zmienić, żeby cokolwiek się zmieniło, musimy zmienić wszystko. Nie wiem, czy kiedyś tego doświadczyli, że tak naprawdę tymi starymi metodami nie można osiągnąć już nic nowego. Byłem kiedyś na takiej imprezie, na której stałem z dwoma mężczyznami. Rozmawialiśmy o życiu, oni się dowiedzieli, że ja jestem psychologiem. Jeden zaczął się zwierzać i mówi, wiesz, bo ja miałem żonę i jej dziesięć lat tłumaczyłem, żeby ona nie zostawiała mydła na mydelniczce pod prysznicem, ponieważ ono leży w wodzie i się gluci. I tym glutem nie można się umyć. <clears throat> Ja ją strasznie kochałem, natomiast jej dziesięć lat tłumaczyłem, że mi to naprawdę bardzo przeszkadza i czy ona mogłaby zabierać to mydło. <clears throat> To były czasy, kiedy jeszcze nie było mydła w płynie. I ja się rozwiodłem po dziesięciu latach. I stojący mężczyzna, który był z wykształcenia inżynierem, słuchał, wziął tak rękę i mówi, dziesięć lat i nie mogłeś zrobić dziurek w mydelniczce? I muszę wam powiedzieć, jak stałem, to myślałem sobie, piętnaście lat doświadczeń w psychologii. A nigdy by mi do głowy nie przyszło, że związek można uratować taką prostą metodą. I opowiedziałem tą historię <clears throat> koledze, jako żart, jako dowcip. I on mówi, no, a ja wziąłem wiertarkę i przewierciłem.
Ja mówię, to niezwykłe. Ludzie zmieniają swoich partnerów, a życie uczy, że tylko imię się zmienia, problemy zostają te same tak naprawdę, bo są w nas, a tutaj ktoś znajduje takie rozwiązanie. W związku z tym proszę pamiętać, że jak kiedyś utkniecie, będziecie mieli takie poczucie, że fajnie by było, gdyby świat się dookoła zmienił, to to jest droga donikąd, bo zmiany trzeba zacząć od siebie i na sobie poprzestać. <clears throat> Te prawdy, o których lubię mówić, one się zmieniają z wiekiem. I czasami jak patrzę na swoje życie, to myślę sobie, że wiele rzeczy dotarło do mnie, jak skończyłem czterdzieści lat. Na przykład dotarło do mnie to, że rodzice bardzo często mieli rację, jak dwadzieścia lat temu mi coś mówili, tylko ja byłem w innym etapie życia i nie byłem w stanie tego przyjąć. Natomiast i tak te swoje buty złożone z przekonań, z wartości, z umiejętności musimy uszyć sami. Ja lubię się odwoływać do tej metafory góry, bo czasami to jest tak, że żeby na następną górę wejść, trzeba z jednej zejść. Kończymy jakieś studia, mamy bagaż doświadczeń, umiejętności. Okazuje się, że czegoś musimy się oduczyć, żeby wejść na zupełnie coś innego. Jak spojrzycie na swoje życie, <clears throat> to zobaczycie, że bardzo często trzeba się wielokrotnie oduczać tego, czego żeśmy się nauczyli. To chyba to jest najtrudniejsze, ponieważ wydaje nam się, że ten zasób doświadczeń, umiejętności, które mamy, no, jest wystarczający, potem się okazuje, że on zupełnie nie pasuje do dzisiejszych czasów. Dlatego mówię, że skuteczność jest miarą prawdy. Jeżeli nie jesteśmy skuteczni, znaczy prawdę trzeba zmienić. Czasami, jak słyszeliście, wystarczy wziąć wiertarkę i przewiercić. I ten y, aspekt odwagi, który uważam za najważniejszy, jest jakimś takim moim konikiem, ponieważ ja się zgadzam z Churchillem, który powiedział, że jeżeli w życiu brakuje miejsca na odwagę, to wszystkie inne cnoty są bez znaczenia. Że wielokrotnie mm, ludzie, tak jak powiedział Albert Camus, poszukują czegoś w zastępstwie, a tak naprawdę zawsze, <clears throat> zawsze się znajdzie odpowiednia filozofia do braku odwagi, czyli zawsze znajdziemy jakiś powód, dla którego czegoś nie chcemy doświadczyć. I jeżeli mówię o odwadze, to mam zawsze na myśli takie zetknięcie się, zmierzenie się ze strachem. Osobiście uważam, że odwagi nie można się nauczyć, że można jej doświadczać, że jeżeli wczoraj zrobiłem coś odważnego, to dzisiaj nie jest oczywiste, że zrobię, że tak naprawdę trzeba każdego dnia czasami spojrzeć temu strachowi w oczy głęboko i zobaczyć, że tam, tam tak naprawdę nic nie ma. Albo otworzyć te drzwi, gdzie strach puka do drzwi, otworzyć i zobaczyć, że tam też nic nie ma, ale to, że robimy to jednego dnia, nie przekłada się na następny dzień. Ja mam taki zwyczaj budzenia się rano i zaczynania, zaczynania dnia od takiego zdania. Życie jest piękne. To jest pierwsze zdanie, jakie słyszę każdego dnia. Ponieważ mam wielopoziomowe dyskopatie, to czasami pobudka jest bardzo bolesna. W związku z tym wtedy mówię, życie jest piękne i bolesne, ale ono nie traci swojego uroku i nie traci również wtedy, kiedy musimy się zmierzyć ze strachem. I ten pierwszy element odwagi, o którym zawsze wspominam, to jest to słynne zaufanie do siebie. Ja uważam, Że to jest największy kapitał w życiu i że o to trzeba dbać każdego dnia. Jeżeli ktoś pisze maila, straciłem zaufanie do siebie, to tak naprawdę pozostaje powiedzieć, to je odnajdź, bo tak naprawdę sami możecie tylko dotrzeć do tego, bo to jest coś, co się buduje na doświadczeniu życiowym. To dam radę nie oznacza, że dobrze będzie. Czasami ludzie mówią, dobrze będzie. Nie zawsze w życiu jest dobrze, natomiast ludzie zawsze dają radę. Natomiast dam radę nie oznacza też, że wszystko zrobię sam. Proszę o tym pamiętać. To znaczy, jak się przewrócę, to się podniosę, ale czasami się sam nie podniosę. To również oznacza, że znajdziemy ludzi i rozwiązania, którzy nam pomogą podnieść się w sytuacji, w której będziemy tego potrzebowali. Proszę pamiętać, jedną z piękniejszych rzeczy, którą w życiu odkryłem, to jest wdzięczność. I to, że jeżeli nie cieszymy się z tego, co mamy dzisiaj, nie możemy się przesunąć do przodu nawet o krok. Czyli jeżeli macie dzisiaj wynajętą kawalerkę i wydaje wam się, że jest ciasna i marzycie o wielkim domu, to wierzcie mi, najlepsze imprezy na ogół są w małych kawalerkach, gdzie przychodzi sześćdziesiąt osób i gdzie są zabawy, gdzie wszystko się dzieje, wszystko się tłucze, rozlewa i nikt się tym nie przejmuje. Potem za dwadzieścia lat, jak mamy piękne domy i podłogi z, dre- z drewna egzotycznego, to te imprezy już zupełnie inaczej wyglądają. Czasami ludzie mówią, a ja jak miałem dwadzieścia pięć lat, to pojechałem żukiem do Indii. Ja mówię, ile teraz masz? pięćdziesiąt. To teraz pojedź. Bo ja kiedyś maluchem pojechałem do Hiszpanii z powrotem i pamiętam, że na końcu w Granadzie Hiszpan podszedł do malucha i spytał się, ile to ma koni? Ja mówię, dwadzieścia osiem. A on mówi, no co ty, ja w kosiarce mam czterdzieści pięć. Ale ja bym się nigdy nie odważył kosiarką pojechać do Polski. Jak spojrzycie na swoje życie potem z perspektywy, to zobaczycie, że większość niezwykłych rzeczy dzieje się do trzydziestki. Takich szalonych, dzikich, e, zuchwałych, takich, że e, ta brawura trochę porywa nas i nie nad wszystkim się zastanawiamy. I jeżeli czasami macie takie poczucie, że nie wiecie, co w życiu robić. Pisze dwudziestopięciolatek, że nie wie, co ma w życiu robić. Są pięćdziesięciolatkowie, którzy nie wiedzą, co mają w życiu robić. W związku z tym tak naprawdę człowiek znajduje na to pytanie odpowiedź przez całe życie, ale gdzieś do trzydziestki jest czas na odpowiedź na pytanie, kim jestem, i dopiero po trzydziestce należy się martwić tym, jeżeli człowiek ciągle stoi w miejscu. Zaufanie do siebie jest podstawą tak naprawdę. Bez tego trudno jest przejść te wszystkie następne etapy. Drugim jest ponoszenie ryzyka. Ryzyko jest w sercu. Według mnie zawsze jest w sercu. Jak słyszymy takie historie, jak ktoś idzie w góry i przekracza granice ryzyka, no oczywiście ludzie przekraczają granice ryzyka, bardzo często nie przekraczają granicy bezpieczeństwa, czyli dotykają, ale jeżeli podejmują takie decyzje, to proszę pamiętać, że te decyzje zapadają w sercu. W głowie jest kalkulacja i tam bardzo często wychodzi, że to się w ogóle nie, nie kalkuluje i nie opłaca. W związku z tym, jeżeli uznamy, że ryzyko jest kwintesencją życia, to zrobiłbym znak równości. Ryzyko równa się życia. Nie da się iść do przodu nie ryzykując. Natomiast życie jest zawsze tam, gdzie robimy krok do przodu i w większości robimy w nieznane.
Następny element to decyzje i chyba z tym ludzie przychodzą do psychologa. Z pytaniem, co ja mam dalej zrobić tak naprawdę, ponieważ dopiero jak podejmą decyzję, coś się dzieje. Ja miałem jakąś przyjemność pracować z George'em Schenkiem, Amerykaninem, mówcą i trenerem. Opowiadał, że miał pięćdziesiąt osiem lat i robił doktorat. I wszyscy mówili, George, ty robisz doktorat, masz pięćdziesiąt osiem lat. A on mówił, no, a ile będziesz robił? A on mówi, cztery lata. A oni mówili, George, to ty będziesz miał sześćdziesiąt dwa lata, jak zrobisz doktorat. A George mówił, a jak nie zrobię doktoratu, to nie będę miał sześćdziesiąt dwa lata? I to, czy człowiek podejmie decyzję i czy zrobi krok do przodu, tak naprawdę nie oznacza, że jutrzejszy dzień się nie rozpocznie. Jutro będzie kolejny i kolejny i kolejny. Proszę pamiętać, dusza się nie starzeje. W związku z tym babcia Richarda Bransona miała dziewięćdziesiąt dziewięć lat, jak pojechała w podróż dookoła świata. Są takie momenty w życiu, że człowiek dojrzewa do nich dziesięć lat. Są takie, że dojrzewa dziesięć minut. I są takie, że tak naprawdę e, nigdy nie dojrzewa, ponieważ z jakichś powodów być może tak ma być. Natomiast nie ma decyzji bez gotowości do poniesienia ryzyka. Natomiast nie ma ryzyka bez e, takiego zaufania, że mogę zrobić krok do przodu, bo niezależnie od tego, co się stanie, zawsze znajdę sposób, jak rozwiązać sytuację, w której się mm, znajdę. Nie musimy tego wyprzedzać tak naprawdę. Nie musimy myśleć, co będzie za pięć, za dziesięć lat. Ja uważam, że jak przychodzi syn i mówi, wziąłem milion kredytu na mieszkanie, to równie dobrze można mu powiedzieć, weź dwa, co się będziesz ograniczał. To i tak trudno spłacić. Milion w tą czy w tamtą. I z perspektywy życia my je rozumiemy wstecz, natomiast i tak zawsze będziemy przeżywali w przód, a życie uczy, że tak jak zdaliśmy maturę, wszystkie kolejne klasy, studia, jak rozpoczęliśmy pracę, jedną, drugą czy trzecią, tak to życie będzie się toczyć dalej. Natomiast te trzy elementy prowadzą do tego, co jest najistotniejsze. To jest zaangażowanie, takie życie na cały etat. Takie, że jak się tańczy, to się czuje, że się tańczy. Jak się jest na urlopie, to się czuje, że się odpoczywa. Jak się jest w pracy, to oczy szczypią od monitora. Jak Małysz najeżdżał na próg, to nie wiem, czy wiecie, z jaką prędkością jechał. sto na godzinę. Tam nie można być niezaangażowanym. Jak się odbijał, to leciał sto dwadzieścia. Rozmawiałem z kolegą Małysza, powiedział: Jacek, jak się najeżdża na próg, to jest moment, a potem się odbijasz i lecisz. A oni w telewizji mówią, za późno wyszedł z progu. Mówi, a ja nigdy nie wiedziałem, kiedy wyszedłem z progu. I wiesz, mówi, jak leciałem, miałem tylko jedną myśl w głowie. Do ziemi, proszę. A Małysz jej nie miał. Nie wiem, czy zauważyliście, on nigdy nie powiedział o sobie, jestem zawodowcem, mistrzem. On zawsze był skromny, od początku do końca swojej kariery. On był jak amator, po łacinie miłośnik. On był miłośnikiem skakania. Co to znaczy zaangażowanie? Tak naprawdę to zauważyłem, jak byłem w Indiach. Tam jak taki mały chłopiec, biedny, biegnie z butelką wody do picia wzdłuż peronu i chce ją sprzedać, to sprzedaje ją tak, jakby to była najlepsza woda na świecie.
I tak, jakby on był najlepszym handlowcem na świecie. I tak, jakby ta chwila była najważniejsza dla niego. Wiecie dlaczego? Bo jak jej nie sprzeda, to nie będzie jadł. Tam wszystko jest zero-jedynkowe. W związku z tym poziom zaangażowania jest zupełnie inny. I tak naprawdę to mnie fascynowało w Indiach. Jak płetwonurek wchodzi pod wodę na pięćdziesiąt metrów, to nie może być niezaangażowany. Życie niezaangażowane tak naprawdę jest życiem udawanym, nieudanym. Bardzo często ludzie się poświęcają. Zaangażowanie jest tam, gdzie jest słowo bardzo chcę, a poświęcenie jest tam, gdzie jest słowo bardzo muszę. Jest bardzo duża różnica między tymi słowami i między życiem zaangażowanym i poświęcanym. Wyobraźcie sobie jajecznicę na boczku. Skwarki jajecznicy na boczku, taką dobrą, z dobrymi skwarkami. W przypadku jajecznicy na boczku kura była zaangażowana, a świnia się poświęciła. Nie wiem, czy widzicie różnicę. Konsekwencje są skrajne. W życiu nigdy nie należy się poświęcać, ponieważ koszty tego zawsze są większe niż zyski. W związku z tym zawsze jak stoję w korku, to mówię sobie: Jacek, korek to przywilej. Masz samochód, stać się na benzynę, doświadczaj korka. Ludzie wracają czasami z Zakopanego i stoją cztery godziny. Na pytanie dziennikarza mówią masakra, dramat. A to jest tylko kwestia umiejętności doświadczenia czegoś, zaangażowania się, stanie w korku. I proszę pamiętać, że bez zaangażowania nie można tak naprawdę poczuć smaku tego życia. Czyli jeżeli żyjemy trochę na pół etatu, to tak jak widziałem na ósmego marca, mężczyźni stoją po kwiatki dla swoich kobiet. Smutni, stukając na komórkach, nikt z nikim nie rozmawia. Podchodzą i mówią, takie trzy róże poproszę. Następny podchodzi i mówi, ja to samo, taki standard, niech tam pani jeszcze coś dorzuci. Następny mówi, taki standard. Potem idą do domu i tym kobietom w standardzie składają życzenia. Wieczorem dostają seks w standardzie. I jutro jest następny dzień, również standardowy. A przecież mogliby podejść i powiedzieć, proszę panią, dla mojej niezwykłej kobiety. Niezwykły bukiet z niezwykłym przybraniem. Do piętnastu złotych poproszę. W niezwykłej cenie. To jest trochę tak, że jak dostaję maila od kogoś, kto jest ciężko chory i pytam go, czego najbardziej żałujesz, to on mówi, że najbardziej żałuje tego, że nie ryzykował więcej. Nie robił tego, na czym mu tak naprawdę zależało. Na dwudzieste pierwsze urodziny podarowałem mojemu najstarszemu synowi, Jankowi, ten kompas.
Tu jest taki napis. Jasiu, w nieznane wejdź, odważnym bądź, za tajemnicą idź, tata. W nieznane wejdź, ponieważ tylko tam można doświadczyć czegoś nowego. Odważnym bądź, bo tylko zmierzając się ze strachem, tak naprawdę można wejść w to coś nowego. I za tajemnicą idź, ponieważ myślę, że życie zawsze będzie tajemnicą, a my zawsze będziemy pragnęli ją odkrywać i wejść w coś, co nie wiadomo gdzie nas doprowadzi, ponieważ nie znamy całego obrazu, ale przez to jest fascynujące. Półtora miesiąca po swoich dwudziesto, po dwudziestych pierwszych urodzinach mój syn przerwał studia i wyjechał w podróż dookoła świata, szukając odpowiedzi na pytanie, kim jest. I wrócił po siedemnastu miesiącach, dokończył studia, teraz aktualnie pisze pracę magisterską. Dokończył z pewnym opóźnieniem. Czy to ma sens? Nie wiem. Trzeba by go spytać. Jest na Facebooku i w księgarni na Chmielnej prawie codziennie. <clears throat> Ale, ale wiem, że yy, warto czasami wyjść trochę dalej i doświadczyć tego, kim się jest, jak się jest młodym człowiekiem, ponieważ to jest ogromny potencjał yy, na całe życie. I wiem, że z perspektywy czasu ten rok, dwa, trzy inaczej wygląda, ale przede wszystkim wiem, że nieważne gdzie, a ważne z kim. Że nie trzeba jechać na koniec świata, żeby odnaleźć odpowiedź na to pytanie. W Polsce jest mnóstwo pięknych miejsc. I jest mnóstwo wspaniałych ludzi, którzy mogą być inspirujący. Pamiętajcie, że czasami inspiracje są na wyciągnięcie ręki, na półce z książkami. Natomiast myślę, że czasami to jest taka życiowa inicjacja i człowiek jej potrzebuje i gdzieś tam mu w duszy gra, że chciałby zrobić ten krok w nieznane i odkryć to tak naprawdę, jakie ma możliwości, co jest jego, co jest nie jego, żeby tak potem patrząc przed siebie móc zbudować na tym to zaufanie do siebie. Ja mam takiego przyjaciela Zygmunta, to jest wizjoner, to jest wynalazca, mentor, coach i on napisał taką balladę, którą chciałbym w części wam zacytować i tym nasze spotkanie zakończyć. Leć, leć myśli ma, leć za marzeniem, które w sercu tkwi. Leć za marzeniem, które w sercu mieszka tyle lat, tyle dni. Czy to możliwe jest, by przekorny umysł twój mógł ugasić pragnień żar? Zgasił serce, w którym prawda brzmi i czeka tyle lat. Tak kochaj marzenia swe i siebie takim, jakim zawsze chciałeś być. I ty to tylko wiesz, jak ogromny z tego żar. I skrzeć może, jeśli chcesz. Przez tak wiele długich lat, aż do końca twoich dni, leć za marzeniem, leć, leć za marzeniem swym.
I tego wam życzę, żebyście pamiętali, że jesteście wojownikami. Nie macie mieczy, macie tablety, smartfony, znacie języki, jesteście młodzi, wykształceni, piękni. I życzę wam, żebyście się zmierzyli z tym życiem, żebyście wyszli naprzeciw tego, czego się boicie i żebyście nigdy nie stracili marzeń, zaufania do siebie. Dziękuję.